Dzień dobry kochani. Dzisiaj wspólnie wykonamy coś, co będzie początkiem, mam nadzieję, serii. A mianowicie wykonamy taki korpusik z rączkami, z łapkami i tutaj z tej podstawy, z tej bazy będziemy mogli stworzyć różne zwierzaki, różne postaci. Dzisiaj, tak jak mówię, wykonamy ciałko i łapki, a w późniejszych odcinkach będę dla Was nagrywać pozostałe części do naszych mini maluszków. Nazwy dla tych maluchów jeszcze nie mam, także jak macie jakiś pomysł, śmiało piszcie w komentarzach. A potrzebujemy tak włóczki. Ja pracuję na Yarnart Jeansie. Do tych maluchów szydełko 2 mm. Bezpieczne oczka malutkie 5 mm. Oprócz tego jeszcze nożyczki i igiełkę dziewiarską. Zanim jeszcze zaczniemy, to zachęcam do łapeczki w górę, do subskrypcji, bo jest nas już ponad 900 osób, do dzwoneczka, wtedy Was na pewno nic nie ominie, i do sekcji komentarzy. To co, kochani, zaczynamy. Zaczynamy od wykonania magicznego kółeczka, a będziemy wykonywać teraz łapki. Łapki musimy wykonać, <clears throat> przepraszam, 4 takie same. I tak, na naszym kółeczku robimy 6 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6 półsłupków. Zaciskamy nasze kółeczko i teraz musimy wykonać 3 powtórzenia. Półsłupek nad półsłupkiem i 2, <clears throat> przepraszam Was bardzo, 2 w jednym. Pierwsze powtórzenie, teraz drugie. Półsłupek nad półsłupkiem, 2 w jednym. Drugie powtórzenie, półsłupek nad półsłupkiem, 2 w jednym. Mamy trzecie powtórzenie, mamy 9 półsłupków na okręgu i tyle musimy teraz wykonać. 9 półsłupków, każdy półsłupek nad półsłupkiem. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty półsłupek. Obracamy naszą łapkę, tak żeby ta niteczka była w środku.
I teraz musimy wykonać 3 powtórzenia. Jeden półsłupek nad półsłupkiem i jeden półsłupek z dwóch. Czyli chwytamy jedną niteczkę z jednego półsłupka, też jedną niteczkę z kolejnego. Przez obie niteczki pętelki przeciągamy nitkę i raz jeszcze przez pętelkę. Tą niteczkę możemy uciąć, żeby nam nie przeszkadzała. Mamy pierwsze powtórzenie i znowu półsłupek nad półsłupkiem, jeden półsłupek z dwóch, drugie powtórzenie i trzecie, ostatnie powtórzenie, półsłupek nad półsłupkiem i jeden półsłupek z dwóch półsłupków. Teraz składamy naszą łapkę w pół i tak dwie przeciwległe strony łączymy jednym półsłupkiem i tutaj robimy drugi półsłupek, tak żebyśmy zszyli tą łapkę. Oczko ścisłe. Dla bezpieczeństwa niteczkę zostawiamy dłuższą, bo łapki musimy przyszyć. I takie łapki, jak mówiłam, wykonujemy 4. Teraz wykonamy główkę razem z ciałkiem. Tu lecimy ciągle, nie jest to doszywane, także bardzo proste w wykonaniu są te maskotki. Zaczynamy oczywiście od magicznego kółeczka. Na naszym magicznym kółeczku wykonujemy 6 półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty półsłupek. Zaciskamy. I teraz 6 powtórzeń, 2 półsłupki w jednym. Raz, dwa, raz i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa, raz, dwa. Mamy 2, 4, 6, 8, 10, 11. I jeszcze jedno powtórzenie. Raz, dwa, bo musimy mieć 12 półsłupków na okręgu. Teraz 6 powtórzeń, półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. Półsłupek nad półsłupkiem. Raz, dwa w jednym.
Półsłupek nad półsłupkiem. Raz, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem i dwa półsłupki w jednym półsłupku. Teraz 6 powtórzeń, dwa półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem, czyli półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. I w sumie 6 powtórzeń takich musimy zrobić. Raz, dwa, dwa w jednym. Raz, dwa, dwa w jednym. 1, 2, 2 w jednym. Raz, dwa, dwa w jednym. I jeszcze jedno powtórzenie. 2 w jednym. Znaczy 1, 2 i 2 w jednym. A tam na początku nie wspomniałam, ale jeżeli tylko mielibyście ochotę, to w dole w opisie filmu jest link. Możecie śmiało postawić mi kawkę. To co, kochani, dalej lecimy. 3 półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. I tak w sumie 6 razy pierwsze powtórzenie. Raz, 2, 3, 2 w jednym. Drugie powtórzenie. Raz, 2, 3, 2 w jednym. Trzecie powtórzenie. Raz, 2, 3, 2 w jednym. Czwarte. Raz, 2, 3, 2 w jednym. Piąte powtórzenie i raz, 2, 3, 2 w jednym. Szóste powtórzenie. I teraz będziemy robić ostatnie okrążenie poszerzające, powiększające naszą główkę, a mianowicie 4 półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem. Raz, 2, 3, 4 i 2 w jednym. Tutaj mamy pierwsze powtórzenie i jeszcze, kochani, musimy wykonać takich powtórzeń 5.
Teraz musimy wykonać 3 okrążenia po 36 półsłupków. Czyli lecimy, kochani, 144 półsłupki. Każdy półsłupek nad półsłupkiem. Robimy to i wracam do Was. Mamy 144 półsłupki. Obracamy naszą prawie głowę, tak żebyśmy mieli niteczkę w środku. I teraz wykonujemy 6 powtórzeń, 4 półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem, 4 i 1 z 2. I znowu raz, 2, 3, 4 i 1 z 2. Mamy drugie powtórzenie. Nie zaznaczyłam sobie początku okrążenia, ale przy następnym to zrobię. I dalej. Raz, 2, 3, 4, 1 z 2. Mamy trzecie powtórzenie. Raz, 2, 3, 4, 1 z 2. Czwarte. Raz, 2, 3, 4, 1 z 2. Piąte powtórzenie. I raz, 2, 3, 4, 1 z 2. Szóste powtórzenie. Utnę kawałeczek tej niteczki i kładę ją zwyczajnie tutaj na tej nitce i już będę miała znacznik, gdzie okrążenie zaczęłam. Teraz 6 powtórzeń, 3 półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i 1 półsłupek z 2. I 1 z 2 i dookoła. Raz, 2, 3, 1 z 2, raz, 2, 3, 1 z 2, raz, 2, 3, 1 z 2, raz, 2, 3, 1 z 2.
Raz, dwa, trzy powtórzenia, przepraszam, trzy półsłupki i jeden z dwóch, szóste powtórzenie. I wyciągamy niteczkę i kładziemy znowu tutaj na naszej włóczce. I teraz 6 powtórzeń, 2 półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i jeden półsłupek z dwóch. Raz, dwa, jeden z dwóch, raz, dwa, jeden z dwóch, raz, dwa, jeden z dwóch, raz, dwa, oj, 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 raz, jeszcze raz, raz i dwa, i teraz jeden z dwóch, i raz, i dwa, i jeden z dwóch. Naciągamy troszkę naszą pętelkę, bo teraz pasuje już umieścić nasze bezpieczne oczka. Oczka umieszczamy między 9 a 10 rzędem, okrążeniem. Liczymy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, 9 i 10. Tutaj wkładamy jedno oko. Tak. Zapinamy. Oczywiście zabezpieczamy za pomocą zapalniczki, w sensie przypalamy tutaj górę i zgniatamy. Tak dla bezpieczeństwa, żeby oczka nie wypadły. I odliczamy pełne 6 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I za siódmym półsłupkiem wbijamy drugie oko. Tak, żebyśmy mieli 6 całych półsłupków między oczkami. Wkładamy, zapinamy I oczka już mamy umiejscowione. Teraz też możemy wypchać od razu naszą głowę. Ja używam kulki silikonowej, ale możecie użyć czego tylko chcecie do wypchania. Oczywiście czym się da wypchać. Upychamy, oczywiście wejdzie więcej tego wypełnienia niż nam się wydaje. Tak. Teraz robimy kolejne okrążenie i tak, jeden półsłupek nad półsłupkiem i jeden półsłupek z dwóch. I mamy pierwsze powtórzenie. W sumie powtórzeń takich musimy mieć 6. Pierwsze półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, drugie półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, trzecie półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, czwarte półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, piąte powtórzenie i półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, szóste powtórzenie. Teraz 12 półsłupków na okręgu musimy wykonać jako naszą szyję. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12 półsłupków. Teraz 6 powtórzeń, półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. Raz i 2. Półsłupek nad półsłupkiem, 2 w jednym, raz, 2, półsłupek nad półsłupkiem, 2 w jednym, 1, 2, półsłupek nad półsłupkiem, 2 w jednym, raz i 2, półsłupek nad półsłupkiem, 2 w jednym, I półsłupek nad półsłupkiem, 2 w jednym. Teraz 6 powtórzeń, 2 półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. Raz, 2, 2 w jednym. Raz i 2 i 2 w jednym. 1, 2, raz, 2, 2 w jednym. Raz, 2, 2 w jednym. Raz, 2, 2 w jednym. Raz i 2, 2 w jednym. I koniec rozszerzania. Teraz tylko musimy wykonać 3 powtórzenia po 24, 3 okrążenia, przepraszam, po 24 półsłupki i będziemy już praktycznie kończyć nasz tu brzuszek. Wykonaliśmy 3 okrążenia. Teraz kolejne to będzie 6 powtórzeń, 2 półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem, pierwszy, drugi i jeden półsłupek z dwóch. Mamy pierwsze okrążenie, dalej, przepraszam, powtórzenie, 2 półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem, 1 z dwóch, drugie, raz, dwa, 1 z dwóch, trzecie, raz, dwa, 1 z dwóch, czwarte, raz, dwa, 1 z dwóch, piąte, raz, dwa, 1 z dwóch, szóste powtórzenie. Teraz wykonujemy 6 powtórzeń, półsłupek nad półsłupkiem i jeden półsłupek z dwóch. Pierwsze, raz, półsłupek nad półsłupkiem, 1 z dwóch, dwa, półsłupek nad półsłupkiem, 1 z dwóch, 3, półsłupek nad półsłupkiem, 1 z dwóch, 4, półsłupek nad półsłupkiem, 1 z 2, 5, półsłupek nad półsłupkiem, 1 z 2, szóste powtórzenie. Teraz wypychamy tutaj nasz brzuszek i teraz pozostało nam tylko wykonać 6 powtórzeń, 1 półsłupek z 2. Lecimy 6 razy, 1 z 2. <clears throat> Raz, 2, 3, 4, 4, 5, szóste powtórzenie. Na sam koniec tylko chwytamy w następne oczko pod jedną niteczkę i w przeciwległe oczko też jedną niteczkę i robimy z tego oczko ścisłe. Jedno oczko jeszcze łańcuszka dla zabezpieczenia. Ucinamy tą nitkę i teraz wyciągamy ją i żebyśmy nie mieli takiego, już powiem, dzyndzla tutaj, to tą niteczkę musimy po prostu wszyć w naszą robótkę. Bierzemy igłę. Może nie umorduję się z nią jak zwykle. Nawlekamy i tak wbijamy się tutaj w poprzednie oczko. Tu. Widzicie, tak pod jedną niteczkę wbijamy się centralnie w środek i przechodzimy na drugą stronę aż w głowę. Naciągamy delikatnie i tego dzędzelka się pozbyliśmy. Tu jeszcze możemy po ukosie, tak jak idą nasze półsłupki, przeszyć. Raz, nie zaciskamy mocno, żeby nie zmienić kształtu głowy i ostrożnie tą niteczkę ucinamy i nasza głowa z brzuszkiem jest gotowa.
Bierzemy nasze ciałko, łapki, szpileczki i przymocowujemy. Najpierw właśnie szpilkami nasze łapki. Pierwsza i druga. Tak, żebyśmy mieli równo. I teraz stópki. Jedną stópkę i drugą stópkę. Patrzymy, czy jest równo. Jak jest, to bierzemy jedną z niteczek. Nawlekamy tą nitkę i pokażę Wam, jak przyszyć. Jak zacząć przyszywać. Najpierw wbijamy się w ciałko, przechodzimy na drugą stronę, wbijamy się w drugą łapkę, przeciągamy i teraz w łapkę, w ciałko i w drugą łapkę. Tak, jak już mamy łapki przymocowane delikatnie, przychwycone, usuwamy szpileczki i już doszywamy tutaj każdą łapkę z osobna. I tak samo, kochani, będziemy robić na dolnych łapkach. Najpierw delikatnie chwytamy obie, a potem już pojedynczo doszywamy. Już Was nie katuję, tylko doszywam poza kamerą i wracam do Was. I tak, kochani, prezentuje się nasze maleństwo. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy tutorial, dzisiejszy filmik. Zachęcam raz jeszcze do zostawienia łapeczki w górze i do subskrypcji i dzwoneczka. A w przyszłości, w bardzo niedalekiej przyszłości, pokażę Wam, co dalej z tym naszym ciałkiem będziemy robić. Wszystkiego dobrego, kochani, i powodzenia!